Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Norbert Rasch, lider mniejszości niemieckiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Wczoraj pan dostał psztyczka w nos. Jak pan to powiedział?
Tak, mówi pan o marszałku, tak?
Mówię o marszałku, tak.
Tak się zdarzyło, że no, widziałem się z marszałkiem rano, jeszcze do godziny 10 i nagle pół godziny później dowiaduję się z mediów, że marszałka nie ma, tak? Że marszałek złożył rezygnację.
Że marszałek złożył rezygnację.
Był w doskonałym humorze zresztą rano. Marszałek ma takie dni, gdzie ma mniej tego humoru i ma doskonały humor. Wczoraj był w doskonałym humorze i wyglądało na to, że to tak przemyślana decyzja. I się nie powiedział, nie powiedział, nie.
Czyli rano nic panu nie powiedział jako koalicjantowi?
I tutaj jako koalicjant no dziwię się troszeczkę, bo wolałbym dowiedzieć się 3 minuty przed mediami, ale przed.
A tak to mamy, że tak powiem, komunikację między koalicjantami uprawianą za pomocą mediów.
Tak, to jest to, czego zawsze chcemy unikać i wszystkie trzy strony koalicyjne mówią sobie jasno, tak, nie przez media.
A koledzy z PSL-u, czyli trzeci koalicjant, coś wcześniej wiedzieli?
Myślę, że nie. Nie mogłem się nawet do nich wczoraj dodzwonić. Próbowałem się też tego dowiedzieć, ale nikt nie odbierał, nikt nie podnosił słuchawki.
To może już trwają rozmowy dotyczące tego, kto będzie następcą marszałka.
Myśli pan, że między nimi, tak?
Ja nie wiem, chciałem w ogóle pana zapytać, jak to będzie wyglądać teraz?
<laughs> Nie, no. My jesteśmy poważnymi koalicjantami. Myślę, że jednak poważają nas, natomiast nie ma tych takich pewnych przyzwyczajeń koalicyjnych. To też widać czasami w procedowaniu nad ważnymi sprawami typu RPO czy chociażby strategia rozwoju województwa, że najpierw zanim coś ujrzy światło dzienne, powinno to zostać uzgodnione w koalicji.
I jest uzgadniane z wami?
Tutaj no właśnie od czasu do czasu tego brakuje.
Od czasu do czasu jest uzgadniane.
Tak. Od czasu do czasu tego brakuje i no wczoraj był to taki kolejny przykład.
<laughs> Kiedy tego zabrakło. Dobrze, panie Norbercie, jak teraz będzie wyglądać kwestia ustalania nowego marszałka? No to jest, że tak powiem, piłka po stronie Platformy, oni muszą wyłonić swojego kandydata.
Tak jest.
Później przyjdą, położą wam kartkę na biurku, to on.
A wy powiecie, co na to powiecie?
No właśnie, możemy coś na ten temat powiedzieć i ja uzurpuję sobie takie prawo jako koalicjant na pewno i myślę, że wszyscy koalicjanci są tego świadomi, że każdy mamy w tym względzie, każdy z nas trzech ma coś do powiedzenia, bo możemy się zgodzić bądź też nie zgodzić.
No właśnie, czy możecie coś na ten temat powiedzieć? Może tak powinno brzmieć pytanie. No i pan powie, że się nie zgadza, a oni panu powiedzą, Norbert, siedź cicho, bo cię zaraz wymienimy na SLD.
Ale nie, to takich rozmów nie ma. Te rozmowy są rzeczywiście poważne i ja sięgam też pamięcią do innych, nawet do tych, przy których mnie jeszcze nie było. To były zawsze długie, męczące rozmowy, takie, które doprowadzały do tego, że wybierano najlepszą opcję. Także no my też, że tak powiem, mamy skatalogowanych kilku kandydatów potencjalnych i na których na jednych się możemy nie godzić, na jednych z trudem, a na niektórych nie no, personalnie to ja jeszcze nie, na pewno na siebie nie <laughs> zgodzę.
To zacznijmy od tego, na kogo się pan nie zgodzi.
Żartuję. Myślę, że po takim dosyć stanowczym stylu rządzenia, który miał marszałek. Wszyscy znamy styl rządzenia marszałka Sebesty. Dosyć twardą ręką, ale też branie pewnej nie tylko odpowiedzialności, ale też decyzyjności na siebie. Myślę, że tutaj będzie trudno zastąpić marszałka. I to jeszcze w takim momencie, w którym teraz no, jest trudny moment finansowy, budżetowanie, prognozowanie budżetowania.
Mhm.
To jest, musimy,
Nie chcę pan powiedzieć, na kogo się nie zgodzicie, a na kogo się zgodzicie.
na kogo się zgodzimy? Na pewno zgodzimy się na tego, który będzie chciał w sposób koncyliacyjny, w sposób uznający, że zarząd to jest jedno ciało i że nie ma różnicy między tym sprawującym władzę w tym zarządzie, a pozostałymi członkami zarządu, że kolegialnie podejmuje się decyzje.
Mhm. To kto taki może być? Proszę o nazwiska.
Jest kilka, nie, nazwisk nie podam, bo to jest absolutny przywilej głównego koalicjanta, przywilej Platformy Obywatelskiej.
To zapytam inaczej. Jakie nazwiska w tej chwili w kręgach politycznych się pojawiają jako potencjalni kandydaci na marszałka?
No, chciałby pan to ode mnie usłyszeć.
To, że tak powiem, niczym nie skutkuje.
Aha. <laughs> Wiem, że niczym nie skutkuje.
Powie mi pan, jakie nazwiska padają w kręgach politycznych.
Nie, ja jestem może nie aż takim wytrawnym politykiem, ale wiem, że takich rzeczy się nie robi. Także <laughs> nie podaje się nazwisk.
A. <laughs> No dobrze, no to
Gdybym ja miał podawać nazwiska, to być może, żebym dzisiaj już powiedział. Natomiast nie ja, a przypomnę, Platforma Obywatelska podaje. I myślę, że to jest sprawa pana Leszka Korzeniowskiego.
kolega z PSL-u Grzegorz Sawicki wczoraj powiedział, że Tomasz Kostuś byłby dobrym.
Dziwię się jemu, dziwię się jemu.
On inne reguły wyznaje.
Tak, dziwię się jemu, że tak powiedział.
Nie a propos tego, kogo wymienił, ale że w ogóle, że podał, tak.
Tylko że podał nazwisko, tak? No a co pan na nazwisko Kostusia, które pojawia się często?
Pojawia się często, będziemy rozważali, natomiast myślę, że pojawi się ktoś spoza.
Czy na przykład Andrzej Buła, bliski współpracownik Leszka Korzeniowskiego?
To jest. Wiem, że o tym media już zaczynają mówić. Jest to wspaniały człowiek, bardzo go poważam, podziwiam.
Poprze go pan?
Ja jestem tylko jednym z sześciu w klubie Mniejszości Niemieckiej.
Zgodzi się pan na niego?
Dzisiaj klub Mniejszości Niemieckiej będzie obradował po południu. Będziemy brali takie i inne nazwiska pod uwagę i będziemy rozważali.
No ale to jak będziecie, że tak powiem, w ciemno oceniać te nazwiska, jak jeszcze nie znacie
Nie, bo to jest tak.
kandydatury Platformy?
Ja, tak jak powiedziałem wcześniej, dla mnie są ważne zasady i pryncypia, tak? Jeżeli ma to być taki i taki człowiek, i jak tak sobie, że tak powiem, wymyślimy w cudzysłowie, to z taką kalką pójdziemy na rozmowy koalicyjne i potem spróbujemy nałożyć to nazwisko na tą naszą matrycę.
Mhm.
Jeżeli będzie pasowała, to będziemy na pewno głosować za, a jeżeli nie będzie pasowała, to będziemy negocjować.
I co się stanie, jak powiecie, że nie zgadzacie się na tą kandydaturę?
No możemy przerwać przecież rozmowy. Przecież nie trzeba w ciągu 15 minut podjąć decyzji.
Mhm.
Przypominam, że są to...
Czy mieliście jakiś sygnał ze strony Platformy, że podamy wam w przyszłym tygodniu już będzie kandydat? Był jakiś taki telefon do pana?
Tutaj bardzo się muszę pochwalić, że automatycznie godzinę po ogłoszeniu w mediach, czy może półtorej, był telefon ze strony Platformy, zresztą nie jeden, gdzie umawialiśmy się jeszcze na ten tydzień, aby usiąść do stołu i porozmawiać na temat kandydatur, bo to jest ważne. Nie możemy się z tym ociągać. Także zresztą to jest tydzień nieposelski, a przypomnę, że po stronie Platformy Obywatelskiej to właśnie poseł jest szefem.
Czy posłowie są w regionie?
I oni są, teraz są w regionie, teraz są na miejscu, także jest to czas na to, aby porozmawiać.
Dobrze, panie Norbercie, jeszcze jedna kwestia, o którą chciałem pana zapytać. Tadeusz Mazowiecki zmarł wczoraj, to jest osoba znacząca, jeśli chodzi o dialog, o pojednanie Polaków i Niemców.
To jest bardzo zacna osoba i chciałbym naprawdę, mając 80 parę lat, tak skończyć żywot, jak to zakończył Tadeusz Mazowiecki. Ma ogromne zasługi, msza pojednania, pamiętają wszyscy, a przede wszystkim ci, którym pojednanie polsko-niemieckie leży na sercu.
Msza w Krzyżowej.
Tak, msza w Krzyżowej, to on dokonał Ze strony polskiej to on tego dokonał, tego zbliżenia. Natomiast my mamy pewien taki epizod opolski związany z panem Tadeuszem Mazowieckim.
Rok temu wręczyliście mu most dialogu.
Najnowszy, Mniejszość niemiecka, Dom Współpracy, bardziej reprezentujący nas i Urząd Marszałkowski wespół 3 lata temu przyznaliśmy panu Tadeuszowi Mazowieckiemu i Helmutowi Kohlowi, przyznaliśmy most dialogu. On dopiero z różnych przyczyn, głównie zdrowotnych wtedy, nie mógł tego odebrać i tak się stało, że dopiero rok temu odebrał ten most dialogu, ale cieszymy się, że zdążył odebrać i to tutaj w Opolu.
Dobrze, że zdążył odebrać.
Mieliśmy potem osobiste spotkanie z nim, naprawdę ciepły, bardzo rozważny człowiek, człowiek, który nigdy według mnie nie rzucał słów na wiatr i czasami wydający się bardzo taki powolny w tym, co robi, ale to miało wszystko swój cel.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Norbert Rasch, lider mniejszości niemieckiej, był moim gościem.
Bardzo dziękuję panu i państwu.
Nie chciał podać żadnych nazwisk, zaraz wyłączymy kamerę, ja coś z niego wyciągnę i to Państwu przekażę. Dziękuję bardzo.
Oczywiście. <laughs>